Witam Cię na moim kanale Wyjdź za mnie. Ja nazywam się Ilona Jankowska-Mokrzycka i dzisiaj opowiemy o tym, właściwie opowiemy o królewnie w balerinach, czyli o pannie młodej, która ubiera baleriny. Już jako małe dziewczynki oglądałyśmy bajki, chyba każda z nas zna bajkę o Królewnie Śnieżce, czy śpiącej <laughs> królewnie, o Kopciuszku, każda z nas bardzo dobrze zna Smerfetkę, na pewno utkwiło Wam też w głowie to, że Smerfetka zawsze miała buty na wysokim obcasie. No i myślę, że też to przekonanie sprawia i dochodzimy do takiego wniosku, że kobieta w butach na obcasie wygląda bardzo kobieco. Wymarzona suknia ślubna, wybrana suknia ślubna, często szyta na miarę, idealnie dopasowany makijaż, idealnie dopasowana fryzura i wszystko byłoby pięknie, gdyby nie to, że zaraz po przysiędze panna młoda decyduje się przebrać buty na baleriny. Tylko proszę Was, powiedzcie mi po co. Tylko powiedz mi, czy masz problemy z krążeniem, czy naprawdę nie możesz się poświęcić i spędzić tego jednego dnia, wymarzonego dnia w butach na wysokim obcasie? Wysokim to słowo klucz, bo to przecież nie muszą być wysokie, to mogą być delikatne, nie wiem, 4-8 centymetrowe szpilki. No bo mówisz o wygodzie, a wybierasz suknię bardzo mocno dopasowaną albo po prostu z kołem, w której ledwo możesz oddychać. Cóż za paradoks. Nie oceniam Cię, ale jeżeli decydujesz się na przebranie szpilek na baleriny, to zmień również suknię. Oczywiście nie ma tematu, jeżeli wybrałaś buty na bardzo niewielkim obcasie, i zmieniasz je na baleriny. Wtedy podejrzewam, że nikt się nawet nie kapnie. Natomiast jeżeli wybierasz buty 10-centymetrowe albo 8-centymetrowe i później zmieniasz je na baleriny, to po pierwsze suknia ciągnie się po podłodze i wtedy zauważą to już wszyscy. Bo w tym przypadku pierwszym, kiedy ten obcas jest bardzo niewielki, zmieniasz na balerinę, nie ma problemu. Podejrzewam, że tylko może stylista, który byłby na ślubie czy na weselu, by to mógł zauważyć. Przede wszystkim też kobieca postawa się zupełnie inaczej układa, bo ta postawa robi się taka zamknięta, jeżeli nie wybierasz butów na obcasie. Ja naprawdę się nie czepiam, ale nie mogę zrozumieć tego całego rozgniewania i rozżalenia. Będzie mi niewygodnie albo jest mi niewygodnie, kiedy na tydzień przed ślubem na swoim panieńskim tańczysz całą noc w butach na obcasie. Tego nie potrafię zrozumieć. Dziewczyny, buty na wysokim obcasie to substytut kobiety i dzięki niemu czujemy się pewniej.
Jakby ta stylizacja wygląda tak, na taką bardziej dopełnioną. I to nie są tylko moje słowa, ale na ten temat właśnie były prowadzone badania na temat tego, jak kobieta czuje się, nosząc buty na wysokim obcasie. Może wydaje Ci się, że nikt nie zauważy tego, że przebrałaś buty na baleriny, ale przecież suknia jest dopasowana dokładnie pod te buty, które zakładasz. Na tej ostatecznej, na tej właściwie pierwszej przymiarce, kiedy już ta suknia Twoja gotowa zostaje przysłana do salonu, przecież musisz te buty mieć. I teraz, jeżeli suknia dopasowana jest do tej wysokości, a później je przybierasz, no to oczywiste, że suknia się ciągnie. W związku z tym, jeżeli nawet nikt nie zauważy butów, to ktoś zauważy, że ściągnie Ci się suknia po ziemi. Jeśli chodzi o względy zdrowotne, no to faktycznie chodzenie w butach na wysokim obcasie nie jest zdrowe, ponieważ trzymanie cały czas tej stopy właśnie skierowanej tak do ziemi na pewno jest niezdrowe. Powoduje też ból, ucisk mięśni, ucisk śródstopia, generalnie powoduje i prowadzi do haluksów czy do płaskostopia i bla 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 bla. No ale przecież picie wódki na weselu też nie jest zdrowe. Jak wszystko inne w nadmiarze przecież nam szkodzi. Ale nie popadajmy w paranoję, że od jednej nocy przetańczonej w szpilkach nabawisz się żylaków, bo tak na pewno nie będzie. Dzień ślubu to taki jedyny dzień, w którym powinnaś tak naprawdę być od stóp do głów elegancka, pewna siebie, czuć się pewnie i wyglądać dobrze, więc może powinnaś pomyśleć o tym, żeby ten jeden wieczór, tą jedną noc się poświęcić. Dziś na rynku masz bardzo dużo, bardzo duży wybór butów na wysokim obcasie, z bardzo dobrej jakości skóry, które świetnie się układają na nodze, więc jeżeli nie oszczędzasz na sukni ślubnej, to dlaczego chcesz oszczędzić na tych butach? Wiele marek ma naprawdę niesamowicie wygodne szpilki. Spróbuj Badury, Kazara czy włoskiej Prima Mody. I może właśnie te pieniądze, które chciałaś przeznaczyć na baleriny, spróbuj i dołóż do bardzo wygodnych butów na wysokim obcasie. Kobiety kochają szpilki, a mężczyźni kochają kobiety w butach na wysokim obcasie. Natomiast nie ma niczego bardziej śmiesznego jak kobieta, która nieumiejętnie chodzi w butach na wysokim obcasie. A jeśli kolejnym i Twoim pretekstem staje się to, że nie umiesz chodzić w butach na obcasie, no to przecież, nie wiem czy wiesz, ale wiele osób takie szkoły, takie lekcje prowadzi.
Chętnie podam Ci informację, kto na przykład, jedna z moich modelek, byłych modelek, takie lekcje dzisiaj prowadzi. No a jeśli byś chciała, to zapraszam Cię również do mnie, bo ja też takie lekcje prowadziłam, nawet w jednej ze szkół stylizacji w Warszawie, więc to też na pewno nie byłoby problemem, żeby w szpilkach nauczyć się chodzić. Więc nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko takie, po które nie chce Ci się sięgnąć. A kto nie powinien chodzić w butach na obcasie, kto nawet w tym dniu ślubu na te obuwie raczej sobie nie powinien pozwalać? Są to kobiety w ciąży, kobiety z wadą postawy, kobiety z chorym kręgosłupem, czy na przykład mówię też, że kobiety bardzo wysokie. I oczywiście jest to tutaj, oczywiście to nie jest tak, że kobieta wysoka nie może ubrać butów na obcasie, bo to też się zdarza, ale już jakby częściej te kobiety, które są naprawdę wysokie, decydują się na płaski obcas, bo to też nie chodzi o to, żeby panna młoda wysoka ubrała obcasy i będzie taka, a pan młody będzie taki. A jeśli już założysz na ten swój ślub buty wysokie, to może moich kilka rad pomoże Ci, jak dać tym nogom odpocząć, czy stopom odpocząć na drugi dzień. Przede wszystkim możesz położyć się na płasko z delikatnie uniesionymi nogami. To spowoduje, że ta krew będzie w taki sposób przepływać, że po prostu rozluźnią Ci się mięśnie i będziesz się po prostu w ten sposób relaksowała. Rajstop bądź pończoch, zażycie diosminy lub rutyny, moczenie stóp w wodzie, w zimnej wodzie, to też przynosi ulgę. Masowanie łydek i w tym może Ci już pomóc Twój mąż i nie zakładanie nogi na nogę i nie siadanie na tej nodze, to też na pewno złagodzi ten ból. Jestem bardzo ciekawa, jak odbierzecie ten odcinek. Pewnie poleje się fala hejtu na to, że każę Wam zakładać szpilki. Nie, to nie jest tak, nie każę, po prostu mówię, że można by było się ten jeden wieczór poświęcić, jeżeli nie masz ku tego żadnych zdrowotnych podstaw, żeby tego nie robić. Będę bardzo ciekawa Waszej opinii odnośnie tego, o czym mówiłam w tym odcinku. No i jest to już ostatni odcinek w tym roku, także mogłabym powiedzieć do zobaczenia za rok. Chciałam Wam bardzo wszystkim dziękować, że tak miło przyjęliście mnie tutaj w tej wideo blogosferze i życzyć Wam spełnienia marzeń i wszystkiego dobrego w nadchodzącym tym nowym roku. I na ten koniec roku życzę Ci tego, czego życzyła mi moja asystentka. Spełniaj marzenia, rozwijaj skrzydła, kolekcjonuj piękne wspomnienia. Przede wszystkim bądź po prostu szczęśliwa. Dziękuję Ci serdecznie, no i zapraszam Was na kolejny odcinek, który pewnie pojawi się już w nowym roku.